Kolory w filmie. Jak nas oszukują i czy dzielą się na gatunki. Teraz pułapka. Kolory kłamią. To, co dla ciebie oznacza radość, w innym kraju może oznaczać śmierć. W Chinach biały to kolor żałoby. W Korei niewinności. W Księżniczce Mononoke Hayao Miyazaki używa czerwieni zarówno do pokazania życia, krew, jak i śmierci, demonicznej istoty. Tymczasem w Nigerii czerwień to kolor żałoby. Komedia romantyczna z kobietą ubraną w czerwień mogłaby zostać odebrana jako historia o stracie. Jak uniknąć gafy? Trzeba studiować nie tylko filmy, ale i kultury. Symbolika barw może się diametralnie różnić w zależności od kontekstu geograficznego, historycznego i społecznego. W Japonii żółty to kolor zdrady. W teatrze kabuki złoczyńcy mają żółty makijaż. Z kolei w Chinach żółty to kolor cesarski, symbolizujący władzę i prestiż. Kolory oszukują nie tylko w kontekście różnych kultur. Steven Spielberg w Złap mnie jeśli potrafisz pokazuje świat pastelowych barw. Różowe samoloty, jasno-żółte garnitury. To nie retroestetyka, to kłamstwo. Kolory mają ukryć, że Frank Abagnale to oszust. Jak to działa? Według badań z Journal of Film Studies pastelowe tony zmniejszają czujność widza o dwadzieścia siedem procent. W Podziemnym kręgu Fincher używa zielonkawej tonacji w scenach przemocy. Dlaczego? Bo zieleń kojarzy się z chorobą. To podprogowy sygnał. Coś tu jest nie tak. A teraz incepcja Nolana. Kop nosi zawsze szary płaszcz. Dlaczego? Bo szarość to kolor niewidzialności. A gdy wchodzi do świata snów, wszystko tonie w sepii. To metafora niestabilności. Albo Grand Budapest Hotel. Różowe ściany hotelu kontrastują z brązami wojny. Anderson mówi, róż to nie niewinność, to absurd. Kolory kłamią, byś uwierzył w bajkę, zanim runie. Również różne gatunki filmów mają swoje specyficzne palety barw. Spróbujmy się im przyjrzeć. Zacznijmy od horrorów. Dominują w nich ciemne, ponure barwy, które budują poczucie zagrożenia i tajemnicy. Przykłady. Czerwień to krew, przemoc, niepokój. W Lśnieniu czerwony dywan w labiryncie to nie ozdoba. Badania Journal of Neuroscience dowodzą, że czerwono-czarne kombinacje aktywują ciało migdałowate dwa razy silniej. Ciało migdałowate jest centralnym ośrodkiem odpowiedzialnym za rozpoznawanie i reakcję na bodźce emocjonalne, takie jak strach, gniew czy agresja. Działa jak alarm, aktywując fizjologiczne i behawioralne odpowiedzi na zagrożenia, na przykład przyspieszenie tętna, wzrost ciśnienia krwi poprzez połączenia z podwzgórzem i pniem mózgu.
Zielony w horrorach to toksyczność i nadprzyrodzone siły, a czerń to pustka i śmierć. Reżyserzy wiedzą, że strach ma kolor i używają tego bezlitośnie. Za to filmy science fiction często korzystają z chłodnych tonów i neonowych świateł. Niebieski to w nich kolor technologii i dystopii. Blade Runner dwa tysiące czterdzieści dziewięć, Tron. Zielony? Sztuczna inteligencja, wirtualna rzeczywistość, seria Matrix. Pomarańcz i fiolet to futurystyczna energia, piąty element. W filmach dramatycznych kolory są zwykle bardziej przytłumione, realistyczne i subtelne, by podkreślić emocjonalne głębie postaci. Brązy i beże to surowość i realizm, chłodne błękity i szarości izolacja i melancholia, a ciepłe złote tony wspomnienia i nostalgia. Za to komedia często korzysta z żywych, nasyconych barw, by podkreślić lekkość i humorystyczny charakter fabuły. Na przykład żółty i pomarańcz, czyli energia i radość, jak minionki. Jasne błękity i pastele to z kolei najczęściej beztroska i pozytywne emocje. Ich kontrastowe zestawienia dodają ekscentryczności, jak w filmach Wesa Andersona. Kolory to integralna część narracji wpływająca na sposób, w jaki odbieramy historię i bohaterów. W Dziewiątych Wrotach czerń i czerwień to kolory piekła, ale najstraszniejszy jest brak koloru. W The Witch szarość Nowej Anglii to metafora duchowej pustki. Statystyki z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku mówią, w komediach romantycznych sześćdziesiąt dwa procent kadrów ma ciepłą paletę kolorystyczną. W horrorach siedemdziesiąt osiem procent scen używa ciemnych tonów. Dlaczego? Ciepłe kolory w filmach mogą wspierać emocjonalne doświadczenia, które pośrednio aktywują układ nagrody. To bardziej kwestia psychologii percepcji niż biochemii, ale nie tylko sama barwa jest tutaj kluczowa. Liczy się również kontekst narracyjny i osobiste skojarzenia, najczęściej zależne od kultury, w której się wychowaliśmy. Z podobnych przyczyn czujemy niepokój związany z ciemnymi kolorami w horrorach. Wspominaliśmy wcześniej, że strach ma kolor, ale ciemność, czyli właściwie niewielka ilość lub brak informacji wizualnych, wywołuje go równie mocno. Tutaj kończymy naszą krótką serię o kolorach, ale temat na pewno będzie wracał regularnie w wielu odcinkach Szkoły Filmowej. A jaki kolor przychodzi wam do głowy, kiedy żegnam się słowami trzymajcie się cieplutko?